Siemaneczko, z tej strony Radziu, a dzisiaj ze mną jest...
Bartek Spell siemano.
To jest gość oczywiście i chciałbym wam powiedzieć, że mamy dla was niespodziankę. Nie wiem, czy to będzie niespodzianka, czy nie, ale zobaczycie. Okej, jesteśmy już na pierwszej arence.
Bardziej dla nas.
Bartox nie będzie przewijał tutaj tych arenek, bo on nie wie jeszcze jak, nie ogarnia moich przycisków na mojej klawiaturze Razera Chroma.
Te przyciski są <clears throat> ciężkie do ogarnięcia.
No bo ja mam tak dziwnie to ten ustawione do nagrywania, ale wiecie, no bo wszystko się przydaje. I tak, postanowiłem nagrywać tą, jak to się nazywa, tą, że tak powiem, czekajcie, co? Skywarsy i jutro we wtorek będą Bedwarsy i w środę postaram się nagrać co? Postaram się nagrać <laughs> SG Survival Games dokładnie. A potem jeszcze dojdzie seria Hide and Seek, ale te odcinki mniej więcej będą regularne, bo się staram.
Hardcora, nie?
No i
Nie słychać. <clears throat>
słychać, słychać. Może słabo, bo niektóre ale
Ale
no.
fajnie.
Taki lag był, nie wiem dlaczego, ale ogólnie mój komputer jak się na nim gra.
Powiedziałbym fajnie.
<laughs> Też bym tak powiem. Dobra, i zobaczycie zaraz, o właśnie teraz dostanie tą super rzecz. No.
Chyba już wiecie, to jest Blaze. Pamiętasz do tego?
Tylko nie spadnij. Dwa razy spacja.
Wow.
I zobacz, co on ma.
Perełka. Bardzo fajna.
Zobacz, co to ma w tej skrzyni, bo on nie wie. No, słabe to jest. Ale zawsze coś.
Perełka. Mi się super bardzo przyda.
No idź do tamtego perełku. Czy do tamtych dwóch. No to zaraz. No teraz.
Do tamtego
Nie, do tamtego. Go traf.
zawsze.
U, ale cię zjechał.
Ale posypałem.
No dobra, no to wchodzimy na następną arenkę. Wchodź Bartox.
No, po dwie gram, nie? No. Po dwie gram. No i ogólnie zachęcam do kupna, bo bardzo nam się fajnie gra z tym. To jest bardzo przydatne, szczerze mówiąc. Długo, długo fajnie.
I jest rozkosz.
Kosztuje na 19 tysięcy. Nic dodać, nic ująć, nie?
Możecie już kupić za 25 zł na stronie vertez.pl/sklep.
No.
Możecie kupić zawartość 20 tysięcy expa.
No i
Ej, tej górnej skrzynki nie zgadnąłeś, chłopie.
właśnie to nie mówię.
Ale to czemu jej nie zebrałeś na początku?
Bo nie chciałem, dopiero tylko później.
Nie mogę lecieć.
Już się odpalę. Już
Dobra, dobra, lecisz już do kogoś.
Ała, ała. Ała. Do tego?
No, może nie.
Do tego, czy do tamtego, czy do tego chyba pójdę, co? Tu na mapę go przywitam.
No. No, dawaj. Dawaj, lecisz. Strzelaj. Co ty robisz? Takie jak ladży jakoś, co to? To nie, chyba nie było tu sensu lecieć.
Ło, ale wycina.
O, laksy. A dlaczego? No idź tam, idź. No idź.
On
No idź tam.
debil.
No i, ale żeś zrobił, bo ja mówiłem ci tam.
No bo ja mówiłem, że on mnie zabije.
No dobra.
Dobra. Teraz będzie Radziu cisnął.
No dokładnie, dokładnie. Ja oczywiście lepiej, ale widzimy się już na następnej arence. Okej, jesteśmy już na arence. Sorry, że przerwałem, ale zawsze przerywam odcinki, a Bartek nie do tego przyzwyczajony. Ja przerwę, żebyście nie czekali, co nie?
No, dokładnie.
No to 18, 17, 13, 7. Dobra, ja przyspieszę do 5 sekund i widzimy się już za chwilę, żeby nie czekać. Okej, jesteśmy już z powrotem, jest już 3, 2, 1, dobra.
Obchod bałkarzem. Bałkarzem.
Słabe takie. Naprawdę słabe. Taki słaby to chyba jeszcze nie. Ej, ten gościu właśnie, ten gościu przed chwilą, to no, on co był przed chwilą, to on to gdzieś to kopał.
No, nie wiem, który. No.
Gdzie on tą skrzynkę wykopał? Tu?
Nie wiem.
Tu. Pokłażę.
Dobra, dobra, ale tego zrobił, rozwaliły ten pół mapy. O,
Jaki? <laughs> Nie wierzę, nie wierzę. Dobra, widzimy się już w następnej arence. Okej, jesteśmy już z powrotem na arence. Ojeju, ale słabość. Nie no, to teraz wszystkich pocisnę.
ale przyda ci się tego.
Dobra.
Blaze, dokładnie. Klasa Blaze.
Ej, ale no, bo to jest bez sensu, bo ta skrzynka jest tu.
Dziwne.
No szybciej niech ta klasa. 10 sekund.
2, 1. Już masz.
Okej.
Jak dla kogoś. Rozwalaj kogoś. Czekasz na niego?
Okay. Jak się przestraszył. I się... No tak na blaze.
No. Z 20 sekund. Prowincja.
Gdzie idziemy, gdzie idziemy?
7. 5.
To ja nie wiem, czy dobrze robię.
Użyj Blaze'a i go zabij.
Nie. <laughs> Widzisz, <laughs> po co mi to?
Ktoś jest na środku, rozwal mu tamtego i zabij go.
Ale ja nic nie mam. Ty to...
No rozwal mu tym Blaze'em tam wszystko, nie? Możesz. Weź tego Blaze'a. On cię zabije, no. Weź Blaze'a, szybko. A nie uciekaj, mogę, nie strzelaj.
Zanim się bo...
To teraz się boi, mają soję.
O, mają co?
Nawet Blaze'a nie masz.
O, fuck.
Jeszcze masz laga. On jest
Nie było co robić, to po prostu nie było no comment. Nie było co robić. No dobra, jeśli odcinki się wam podobają, możecie dać łapkę w dół. <laughs> Okej, łapkę w górę. <laughs> Łapkę w górę. A jeśli chcecie być na bieżąco, możecie dać suba. Dzięki, cześć.